Dzisiaj Wam chcę powiedzieć, na czym polega operacja DRAF, bo często się pytacie, co to jest ta operacja DRAF. Operacja DRAF to jest operacja szerokiego otwarcia zatok czołowych, mówiąc ogólnie. Do operacji DRAF potrzebujemy takie urządzenie, to się nazywa shaver i to urządzenie ma dwie końcówki. Jedna jest końcówka tnąca, a druga końcówka, którą używamy do operacji DRAF, jest końcówka zakończona wiertłem, czyli końcówka wiercąca. I po co wykonujemy takie operacje i kiedy wykonujemy takie operacje? Operacja typu DRAF jest jakby elementem dodatkowym czy składową operacji tak zwanej potocznie F E S. I operację typu DRAF wykonuje się w, przede wszystkim u, u pacjentów, których reoperujemy, czyli którzy, u których zarosły zatoki po pierwszej operacji i trzeba je odblokować. Drugą bardzo dużą grupą pacjentów to są pacjenci z polipami nosowymi. Tam też wykonuję z założenia operację typu DRAF dwa. Natomiast taką trzecią grupą pacjentów, u których wykonujemy operację typu DRAF trzy z założenia, to są pacjenci, którzy mają polipy, ale to są specyficzni pacjenci, którzy mają tak zwaną triadę aspirynową, czyli mają zespół trzech objawów: polipy, astma i uczulenie na aspirynę. I taką właśnie pacjentkę dzisiaj mamy na stole z tą triadą aspirynową i będziemy zaczynać operację i włączamy sobie shaver. On daje taki, bardzo lubię ten odgłos jego pracy. No i zaczynamy czyścić zatoki z polipów i potem będziemy poszerzać ujście zatoki czołowej i wykonywać operację typu DRAF.